Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na, naszymi panelistami będą nadinspektor Adam Cieślak, komendant Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, pan dyrektor Departamentu Bezpieczeństwa Banku Pekao S A Jan Lach oraz pan redaktor Jacek Raubo z serwisu Defence dwadzieścia cztery. Dzień dobry panowie. Nasz temat jest dzisiaj ważny, będzie doty- ponieważ dotyczy tak naprawdę zarówno struktury makro, czyli struktury państwowej, jak i każdego z nas, bo będziemy rozmawiać o cyberbezpieczeństwie i o tym, jak w coraz mocniej cyfryzującym się świecie możemy się odnaleźć, jak radzić sobie z zagrożeniami, które w tym świecie na nas czekają. I ostatnich dwadzieścia lat to jest prawdziwa rewolucja, tak? Bo wszystko, o czym tylko możemy pomyśleć, zostało podłączone do sieci. Do sieci podłączone są nasze zegarki, nasze telefony, nasze komputery, ale też nasza administracja, systemy obsługi emerytur, systemy obsługi ochrony zdrowia i tak dalej. Generalnie wszystko do tej sieci jest już podłączone. No i teraz pytanie, bo z jednej strony to jest ułatwienie dla każdego z nas, wszystko można załatwić szybciej. Z drugiej strony to też podatność na ataki, bo przestępcy po prostu zyskali nowe, nowe możliwości. No i teraz, panie komendancie, kiedy rozmawiałam z ministrem Cieszyńskim jakiś czas temu, on powiedział, że powinniśmy się już przyzwyczaić do takiego najwyższego stopnia zagrożenia, że Charlie C R P z nami zostanie. No i mam do pana pytanie, czy bezpiecznie to już było?
Zgadzam się, że powinniśmy być przygotowani i to praktycznie każdego dnia na różnego rodzaju ataki, na ataki phishingowe, na ataki próbujące wyłudzić nasze dane, dostęp do poczty mailowej. Powinniśmy być przygotowani do tego, że powinniśmy być może trochę wolniejsi w niektórych czynnościach, żeby nie popełniać błędu, nie klikać linków, nie być przygotowanym. Zgadzam się z tym, że postęp cyfrowy świata faktycznie tak galopuje do przodu, że zdecydowanie powin-, że bezpiecznie to już raczej było w tej sferze. Pomimo zwiększających się systemów bezpieczeństwa, pomimo coraz większej świadomości ludzi, yy, uważam, że jednak ten świat przestępczy mocno biegnie do przodu w tym obszarze.
A co jest teraz najważniejszym celem, największym?
Jeśli chodzi o strategię naszego biura, mamy takie trzy obszary, na których staramy się skupić. Pierwszy obszar to oczywiście jest taki najtrudniejszy, więc takie typowo przestępstwa w obszarze cyber pod tytułem ataki, ataki DDoS, ataki ransomware, ataki wszelkie ataki, które my planujemy na infrastrukturę przestępczą. To są trudne sprawy, bardzo techniczne, wymagające oczywiście dużego zaplecza. Niektóre z nich powodują mniejsze straty, niektóre mogą powodować bardzo duże, chociażby ataki ransomware na szpital, które paraliżują systemy informatyczne szpitali, utrudniają dostęp do rodzaju urządzeń, ale bez, bez względu na to największą i najtrudniejszą i największym obszarem są różnego rodzaju oszustwa, wymierzone w zwykłych obywateli, w nas, zwykłych ludzi. I jestem przekonany, że każdy z nas, każdy człowiek, który staje się ofiarą takiego przestępstwa albo gdzie przestępcy próbują go, od niego uzyskać jakieś rodzaje dane, myśli sobie, że a ktoś, jakiś pojedynczy człowiek z drugiej strony tej czarnej sceny próbuje wyłudzić od nas pieniądze, podczas gdy prawda jest taka, że po drugiej stronie mały, mamy całe konsorcja, całe przedsiębiorstwa przestępcze z podziałem na różne role, często bazujące w różnych częściach świata, nie znające się między sobą, doskonale zorganizowane, z bardzo dokładnym podziałem ról na werbowników, na zakładaczy kont, na tłumaczy, na tworzących oprogramowanie przestępcze. I trzeba mieć tego świadomość, że my jako zwykli obywatele musimy się mierzyć właśnie z taką organizacją.
A jak to wygląda już w sektorze przedsiębiorstw, panie dyrektorze? Z czym mierzymy się w, pa-, w pana sektorze, tak?
Szanowni Państwo, podzielam tutaj pogląd pana komendanta. W sektorze bankowym mamy dwa rodzaje takich, takich działań. Raz przestępcy, potwierdzam tutaj, są to międzynarodowe korporacje, nawet jedna z firm InProfit ustaliła, że to jest gdzieś sto trzydzieści osiem takich, takich korporacji międzynarodowych podzielonych ściśle na segmenty, wspierane przez niektóre państwa. No i z punktu widzenia bankowości to oczywiście naszym zadaniem jest chronienie samych, samych klientów, ale również systemów bankowych, prawda? Klienci oczywiście, jeżeli chodzi o klientów, my staramy się uświadamiać zagrożenia klientom, zarówno tworząc jakieś kursy, pogadanki, żeby uświadamiać właśnie to, to, to zagrożenia. Apelujemy do swoich klientów o zachowanie ostrożności we wszystkich kontaktach, jakich można. Natomiast również dotyczy to ataku na same systemy bankowe, tak? Ostatnio również te powszechne D DoSy. To dotyczy również systemu bankowości. Polega to na tym, że z różnych stron świata Atakowane są nasze systemy. My staramy się bronić, żeby tą, tą niedostępność zminimalizować, ale jest to, to bardzo trudne. Możemy to robić oczywiście z, z swoimi systemami, natomiast no, wymaga to, to również współpracy z innymi działami i, i, i staramy się to, to tak. Jeżeli chodzi o statystyki, to w ubiegłym roku wzrost takich działań D DoSowych jest o dwadzieścia dwa procent, z tego w samej, w samej Europie wzrosły ataki D DoSów o siedemdziesiąt trzy procent. Badania wskazują, że, że pięćdziesiąt procent ataków D DoSowych na świecie jest na system bankowy, który jest właśnie tutaj w Europie. No i przed tym się musimy bronić, udoskonalając systemy, szkoląc ludzi również i współpracując z naszymi klientami, tak? Także i działania banku, i klientów doprowadzają do tego, że w miarę jesteśmy bezpieczni.
Tak, mówi pan o tym, że wy musicie, wy, wy jako bank, a ja chciałam zapytać o taki szerszy obrazek, czy jest tutaj pole i, i może panie redaktorze, bo pan tutaj e, też pisze o, o, o tym sektorze cyberbezpieczeństwa, czy jest tutaj pole e, i gdzie są te pola, żeby różni aktorzy, różne podmioty mogły ze sobą współpracować, bo jeśli mamy przed sobą, e, mo, mogę chyba tak powiedzieć, międzynarodowe mafie cyberprzestępców, to jak, jak można zewrzeć szyki, żeby grać do jednej bramki, żeby przed nimi się obronić?
Bardzo dobre pytanie, ale ja nim tak naprawdę spróbuję na nie odpowiedzieć, chciałem powiedzieć, że w pierwszych naszych tutaj wypowiedziach leży też podstawa takich spotkań jak te w ramach Impaktu. Dlatego, że wskazała Pani, iż żyjemy w specyficznych, wyjątkowych czasach, gdzie zwiększa się skala na przykład penetracji naszego życia, zarówno zawodowego, jak i tego codziennego, jeśli chodzi o nowoczesne technologie. To wszystko wynikało z dyskusji, które prowadziliśmy przecież, uczestniczymy w wielu konferencjach, gdzie patrzyliśmy najpierw na ten sektor wojskowy, patrzyliśmy na kwestię koncepcji działań na nowym tak naprawdę polu, wcześniej subdomenie, obecnie pełnej domenie zwanej cyber, gdzieś tam wydzielamy również tą domenę info. Te informacje do nas spływały. Pytanie jest, czy społeczeństwo traktuje to jako jałową dyskusję akademicko-ekspercką, czy następuje odpowiednia szybka implementacja pewnych sugestii, które się wcześniej pojawiały, bo to nie jest coś, co by nas zaskoczyło. Ataki na sektor tutaj związany z energetyką, infrastrukturą krytyczną, ataki na szpitale, ataki na obiekty związane z, no nie wiem, zapleczem logistycznym na potrzeby wojska. To wszystko było brane pod uwagę już dawno, dawno temu. Dzisiaj widzimy po prostu, że ta rzeczywistość, która gdzieś tam była budowana przez nas, dogoniła nas, a może przegoniła. I dlatego tak istotna jest kwestia spotykania się ekspertów w miejscach takich jak Impact w Poznaniu, ale to jest szerzej Pytanie, które zawsze dostaję, a po co uczestniczyć w takich konferencjach? Właśnie po to, że my wychodzimy o jeden krok do przodu. Ale wracając do tutaj odpowiedzi, czy też próby odpowiedzi na to pytanie. Wydaje mi się, że w domenie cyber mamy tak naprawdę idealną przestrzeń, żeby zrozumieć, czym jest interoperacyjność. Jeżeli nie złamiemy silosowości, nie złamiemy myślenia władze za nas, albo na przykład sektor prywatny powinien zabezpieczyć nas w domenie cyber bez naszego udziału, no to jesteśmy już, można powiedzieć, na pozycji przegranej. Dlatego że w tej przestrzeni bez aktywności obywatel, instytucje prywatne, instytucje publiczne, zawsze będziemy o krok, a może nawet, nie wiem, o jeden, jedno okrążenie za cyberprzestępcami. Dlatego że ta granica też jest bardzo płynna. To, co wielokrotnie mówiliśmy w kontekście działań o charakterze takim poniżej progu wojny, o przestrzeni niekinetycznych operacji, to jest przecież idealna przestrzeń dla rozwoju cyberprzestępców, dlatego że oni z jednej strony wykorzystują słabość państw. To mogą być państwa, które im sprzyjają. Wiemy, że na świecie są takie państwa, które nie mają problemu z tym, żeby z ich terytorium przeprowadzać operacje wymierzone w nasze pieniądze, w nasze dane i tak naprawdę kamuflują to w odpowiednim systemie tak naprawdę relacji również z służbami specjalnymi swoimi. Ale z drugiej strony to też jest problem, który tu jest poruszany w ramach wielu paneli, jeśli chodzi o rozwój poszczególnych państw na całym świecie. Jeżeli stworzymy safe haven, taki, takie miejsce, które wynika ze słabości państwa, nawet nie z jego woli, tylko ze słabości państwa, tam się pojawią nowoczesne technologie i pojawią się cyberprzestępcy. A jak wiemy dokładnie, to dzisiaj to jest chyba jedyna domena, gdzie w gruncie rzeczy od podstaw i, i tak naprawdę od początku mówiliśmy, że granic nie ma. Takiej granicy, gdzie możemy postawić mur, możemy postawić kamerę i postawić wartownika, nie ma. Mamy oczywiście model gdzieś tam w tle głowy, jeśli chodzi o system chiński, ale no, bądźmy szczerzy, no, musimy mieć pewien element swobody poruszania się. Więc wydaje mi się, że odpowiadając tak już na to pytanie, no tutaj to jest pytanie retoryczne. Bez aktywności każdego z nas, siedzących na sali, a przede wszystkim też tych, którzy edukują innych, no bo tutaj zwiększa się nasza świadomość, ale pomyślmy o tych grupach wykluczonych cyfrowo, ja mówię o wykluczeniu cyberbezpieczeństwa, bo my mówimy o wykluczeniu od technologii. Doprowadzamy tą technologię do starszych osób, młodzież coraz szybciej się zapoznaje z tą technologią. A teraz musimy zrobić ten krok do przodu i musimy walczyć z wykluczeniem, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo. A to będzie bardzo trudne, dlatego że człowiek dąży do ułatwienia, dąży do prostoty, jest trochę leniwy. Jak walczyć z mentalnością człowieka w nowej rzeczywistości? Tu nie mam łatwej odpowiedzi.
Bardzo dziękuję. Powiedział pan o taką ważną rzecz, że to cyberprzestępczość jest dziś, dzisiaj nie ma granic, że to jest absolutnie ponadnarodowe. Chciałam spytać pana komendancie o pierwsze sukcesy Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, bo one właśnie były na takiej arenie międzynarodowej przy współpracy też z innymi służbami. Proszę się pochwalić, to jest dla pana teraz czas.
Dziękuję bardzo.
Faktycznie biuro, które jest bardzo młode, jednym z najmłodszych, jedną najmłodszą z najmłodszych jednostek w polskiej policji, bo mimo że powstało dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to faktycznie taką pierwszą zdolność operacyjną uzyskało po połowie roku, bo te pierwsze pół roku to był okres przygotowania biura do startu i transformacji komórek, które były w komendach wojewódzkich policji, w Komendzie Głównej Policji, do tego, żeby odpowiedni ludzie przeszli do, do nowo powstałej struktury. Więc tak naprawdę zaczęliśmy działać dwunastego lipca tamtego roku, łącząc jednocześnie cały czas proces organizacji biura, bo chciałem tylko przypomnieć, że to biuro ma się rozwijać jeszcze przez najbliższe trzy lata, jeśli chodzi o wielkość do tysiąca ośmiuset policjantów. Ja bardzo nie lubię mówić o sukcesach biura, wiem, że taka też jest moja rola, żeby chwalić moich policjantów i jestem bardzo wdzięczny za to, że zrobiliśmy kilka drobnych kroków w tą stronę i faktycznie wzięliśmy udział w kilku międzynarodowych operacjach, stając u boku takich no, naszych doskonałych partnerów, zaawansowanych już w wielu, wielu sprawach, takich jak F B I, Secret Service czy, czy niemieckie B K A. Możemy się pochwalić kilkoma operacjami, gdzie uczestniczy-, uczestniczyliśmy w niszczeniu infrastruktury przestępczej, takiej typowo informatycznej, więc czegoś, co trudno będzie odbudować przestępcom, bo jej założenie trwało trochę czasu. Sami też byliśmy inicjatorami kilku akcji związanych z neutralizowaniem ludzi zajmujących się bardzo niecnym procederem wykorzystywania seksualnego dzieci w internecie. Ja wiem, że to nie są typowo cyberprzestępstwa, ale jednak dużo z cyber mają wspólnego. I, i za to...
Przepraszam, że wejdę w słowo. Myślę, że one są bardzo w tej, domie, w tej domenie cyber, bo wykorzystują też to, o czym mówił pan redaktor, czyli tę naiwność. Tak? Wpuszczamy dzieci do internetu, a one same bardzo często nawiązują potem relacje z przestępcami i wysyłają tragiczne w skutkach dla nich materiały.
Oczywiście. I dokładnie. I my też jako policjanci tego biura też jesteśmy, też chcemy iść tą ścieżką, że my jesteśmy też dla zwykłych ludzi, zwykłych obywateli, którzy często nie są w stanie sobie poradzić sami, ale to, co wspomniał pan redaktor, my jako policja czy jako instytucje, jeżeli będziemy działali albo odrębnie, albo, albo tylko my, bez pomocy obywatela, jego ostrożności, na pewno nie będziemy skuteczni. Naprawdę wszystko zależy od człowieka. Te różnego rodzaju oszustwa, które składają się z bardzo bogatej socjotechniki. Przestępcy naprawdę są niemalże doskonali w prowadzeniu dialogu z, z nami, z osobami, które są potencjalnymi ofiarami, ich sposób prowadzenia, budowanie napięcia. Naprawdę wygląda trochę to jak rodem z filmów amerykańskich, ale tak jest i często ludzie się nabierają pod wpływem chwili. Jeżeli wszyscy nie będziemy ostrożni, jeżeli wszyscy nie zwolnimy przy niektórego rodzaju czynnościach, jak logowanie się do bankowości elektronicznej, klikanie w linki, klikanie w wiadomości, to naprawdę możemy być bardzo dużo biedniejsi niż jesteśmy.
To powiedział pan o socjotechnice, która, tak jak rozmawiam z wieloma ekspertami, bo, bo mówią oni, że dzisiaj, żeby być cyberprzestępcą, tak naprawdę nie potrzeba wiele umiejętności technicznych, a raczej właśnie z zakresu psychologii, socjotechniki, socjologii. Pisząc o technologiach, też mam wrażenie, że mamy nieustanny wyścig zbrojeń i w tej psychologicznej domenie, i w tej domenie już stricte komputerowej. Proszę, panie dyrektorze, powiedzieć, jak tego wyścigu nie przegrać? I co wy robicie, żeby go nie przegrać?
Szanowni Państwo, sektor bankowy jest od dawna świadomy zagrożeń atakami, próbuje z jak największą skutecznością przeciwdziałać temu. Od lat rozbudowane są systemy antyfraudowe, przybierające często postać wielkopłaszczyznowych platform agregujących olbrzymie ilości różnorodnych danych w celu jak najprecyzyjniejszej detekcji zagrożenia. Ale same systemy oczywiście, oczywiście nie, nie, nie zapobiegą w całości. Tutaj jest ta atencja ludzi. Dwa razy zastanowić się właśnie, jak tutaj komendant powiedział, nim klikniemy na jakiś link, a na jakiś oddamy swoje, swoje dane. Zapewnienie dzisiaj bezpieczeństwa korzystania z usług elektronicznych banku to już nie tylko, tak jak powiedziałem, zidentyfikowanie fraudowej operacji. W wielu przypadkach przestępcy są w stanie tak skutecznie zmanipulować, o, o czym mówiliśmy teraz, ofiarę, że potwierdzi bankowi wykonanie operacji, której nie wykonywała. No tak, takie są właśnie realia.
Dzisiaj, prawda, już można użyć systemów A I, które wystarczy mała próbka głosu, żeby do babci zadzwonił prawdziwy wnuczek.
Tak. Dokładnie tak jest. Z numeru, którego znamy.
Jak się przed tym chronić?
No. Powoduje to konieczność oczywiście przebudowy, przebudowania, rozwijania technik oraz procedur, tak, dodatkowej weryfikacji, a przede wszystkim prowadzenia, tak jak mówiliśmy, działań edukacyjnych. I, i te dwie, technika i, i ta edukacja, myślę, że, że pozwoli nam uzyskiwać dosyć dobre efekty. Przy czym trzeba mieć świadomość, że w stu procentach nie jesteśmy w stanie się zabezpieczyć przed, przed takim typem działań przestępców. Większość klientów, takie mam wrażenie, nie zdaje sobie właśnie sprawy z tego. Myśmy o tym tutaj wcześniej mówili, że ochrona aplikacji, finansów, czy też procedur, które dostarcza bank, w pełni chroni przed złodziejami tylko w połączeniu właśnie ze świadomością klienta na ten temat. Nie oczekujemy od klientów jakichś nakładów finansowych, fachowej wiedzy, tylko właśnie tej atencji i ostrożności. I te nasze systemy, te nasze inwestycje w te systemy w połączeniu z, to, z tą atencją, z zastanowieniem się, myślę, że, że, że to jest taka droga, którą trzeba iść.
A taką rzeczą, która dla mnie jest bardzo istotna osobiście w myśleniu o cyberbezpieczeństwie, jest z jednej strony oczywiście uszczelnianie, dobre działanie służb i tak dalej. Z drugiej jednak strony mamy tą sferę wolności osobistej człowieka. I panie redaktorze, jak to wypośrodkować? Jak z jednej strony chronić się przed cyberprzestępcami, ale z drugiej nie oddać całej naszej wolności?
Szczerze mówiąc, nie jestem etykiem, nie jestem też filozofem, więc raczej to jest ta przestrzeń, która no, powinna być przedyskutowana w ramach społeczeństw demokratycznych na niwie pewnych idei. Jeśli chodzi o przestrzeń technologii, wydaje mi się, że no my mamy pewne osiągnięcia w przestrzeni unijnej, w przestrzeni państw demokratycznych przede wszystkim są elementy chroniące. Czy one będą skuteczne w stu procentach? Nie, dlatego że technologia też przyspiesza. Wydaje mi się, że tutaj kluczowym, kluczową kwestią, i też tak jak rozmawialiśmy w kuluarach, jest pewna próba strategicznego zejścia z tematyki, która rzeczywiście budzi emocje, czyli tematyki ogólnopaństwowej, na tematykę no, bezpośrednio indywidualną. Tutaj mówiliśmy o kwestiach na przykład finansowych. To jest bardzo ważna rzecz dla każdego. Dzisiaj używanie technologii do obsługi własnego konta jest rzeczą codzienną. Więc wydaje mi się, że jeżeli my sprowadzimy dyskusję do N S A, G C H Q, systemów gdzieś tam szpiegowskich, SIGINT-u na skalę międzynarodową, działań w cyber, jeśli chodzi o te podmioty największe, a zapomnimy o tym podstawowej dyskusji z obywatelem o jego codziennym życiu, o tym, żeby się logował w taki, a nie inny sposób, używał takiej, a nie innej weryfikacji, to my przegramy, to już z założenia. I wydaje mi się, że to jest chyba największa dzisiaj, największa bolączka nasza, dlatego że instytucje to widzą, sektor finansowy, sektor administracji publicznej, te wszystkie elementy związane z inwestycją na przykład w zasoby policji czy innych instytucji, to jest już wykonywane, ale nadal wydaje mi się, że w tej dyskusji z obywatelem, jeżeli mówimy o usługach, tak, jest to nawiązane. Jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, wydaje mi się, że nadal, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy trochę tego deficyt. Ja to nazywam wykluczeniem cyberbezpieczeństwa. I tu jest rola olbrzymia przestrzeni no, szkolnej, bo w pewnych rzeczach my musimy zaakceptować, że przegramy. Że dzisiaj jesteśmy do pewnych kwestii nieprzygotowani jako społeczeństwo. Nawet to bardzo zaawansowane społeczeństwo, że będzie porażka wpisana. Ileś osób zostanie oszukanych, ileś osób przeleje pieniądze albo poda loginy, kliknie w link, który phisher przygotował. To musimy zaakceptować. Rolą tak naprawdę instytucji jest też przygotowanie tego dnia później. Ale wydaje mi się, że musimy rozpocząć naprawdę olbrzymi proces edukacji i odpowiednio skrojonej edukacji. Bo jeżeli my wpuścimy dzisiaj pokolenie młodych ludzi, które będzie popełniało te same błędy, To znaczy, że przegraliśmy. Przegraliśmy tu, w tej dyskusji, ale przegraliśmy też jako społeczeństwo, jako państwo. I wydaje mi się, że dzisiaj ten feedback, który powinien płynąć z tego typu rozmów, to jest prosta kwestia. My musimy być odporni na pewne rzeczy, ale przede wszystkim zainwestować w tych najmłodszych, bo oni będą wchodzić do zupełnie nowego świata, tak jak tutaj mówiliśmy, gdzie tych zagrożeń będzie więcej potencjalnie i będzie trudniej o weryfikację, czy to osoby, czy to na przykład przekazu.
To tutaj płynnie przechodzimy do takiej części, która też dla mnie jest istotna, czyli rekomendacji, bo ja, ja lubię, jak z panelu coś wynika. Co by panowie rekomendowali władzom państwowym i którym w kwestii większego, z, większego zwiększenia cyberbezpieczeństwa w kraju? Czy może pan komendant już na podstawie tych rocznych doświadczeń może coś powiedzieć? Gdzie mamy luki? Luki zabezpie- Gdzie są luki zabezpieczeń?
Myślę, że ten obszar prewencji, ja zawsze powtarzam, że taniej i szybciej jest uniknąć przestępstwa i nie stać się jego ofiarą, niż ścigać sprawców przestępstw. Te obydwa obszary są bardzo różne i bardzo trudne, bo jeśli chodzi o edukację, to faktycznie trzeba by się skupić już na najmłodszych i przygotowywać je do, do tego, żeby się nie stać ofiarą przestępstwa przy bardzo różnych rodzajach. Myślę, że każdy z nas otrzymał es em es-a dopłać do paczki, dopłać do rachunku. Takie es em esy dostają też nasze dzieci, jeżeli już posiadają telefony komórkowe. To jest jedna rzecz, czyli profilaktyka i naprawdę mocno przemyślana i dobrze ukierunkowana i myślę, że tą, w tą stronę powinniśmy iść. Oczywiście oprócz dzieci zostają całe inne grupy w różnym wieku, poczynając od starszych, ale też ludzi w średnim wieku. Co do rekomendacji, jeśli chodzi o ściganie, czyli o to, czym my się zajmujemy, ja myślę, że w dobrą stronę to zmierza, bo chociażby sam fakt utworzenia biura i powołania tak dużej jednostki, oczywiście to wymaga czasu i, i, i pewnego jeszcze dużego zaangażowania ze strony wszystkich, żeby funkcjonowała ona chociażby tak jak Centralne Biuro Śledcze Policji po, po jego dwudziestu latach funkcjonowania. Natomiast uważam, że to jest słuszny kierunek. Co do takich kierunków, jeśli chodzi o legislację, to faktycznie cyberprzestępczość jest takim najbardziej transgranicznym i najbardziej globalnym rodzajem przestępczości, jaka chyba może być, bo proszę zwrócić uwagę, przy przemycie narkotyków, który jest oczywiście też przestępstwem globalnym, gdzie z Ameryki Południowej często na nasz kontynent dostają się narkotyki, jednak jest ruch towarów i jest to ruch ludzi. Natomiast tutaj często mamy do czynienia z wieloma osobami siedzącymi w różnych częściach kraju i jedyna rzecz, która przepływa pomiędzy granicami naszego kraju, to są albo informacje, albo pieniądze i to najczęściej w kryptowalutach.
I czego nam brakuje? Chyba takich rozwiązań globalnych, jeśli chodzi o szybkość zdobywania informacji na całym świecie, żeby nie być wiele kroków za przestępcami, bo sukces każdej sprawy, czy operacyjnej, czy procesowej, polega na zdobyciu pewnych informacji. I, i sam fakt i możliwości bycia anonimowym w sieci są na tyle wielkie, że bez wątpienia dużym utrudnieniem dla wszystkich organów ścigania na całym świecie jest to, że trzeba zdobywać informacje często w miejscach, które są dla nas niedostępne. Nie wszystkie kraje współpracują z nami, nie wszystkie informacje są dostępne od razu, wymagają czasu, międzynarodowych pomocy prawnych, podczas gdy samo popełnienie przestępstwa trwa kilka minut, kilkanaście sekund. Myślę, że w tym kierunku zarówno legislacja europejska, jak i światowa powinna zmierzać. Dziękuję.
Bardzo serdecznie panom dziękuję. Zostawmy to jako rekomendację właśnie dla słuchających nas polityków, tą współpracę i zwrócenie, współpracę, edukację i zwrócenie uwagi na problemy nie tylko wielkiego świata, globalne, ale też zwykłego obywatela. Bardzo dziękuję za dyskusję. Moimi gośćmi byli nadinspektor Adam Cieślak, komendant Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, pan dyrektor Jan Lach z Departamentu Bezpieczeństwa Banku Pekao S A i redaktor Jacek Raubo, Defence dwadzieścia cztery.